O, punktów więcej teraz jest. Super.
Hello.
Oho, ktoś
Hello, N G G.
Hello, hello.
haksuje. Ten haksuje?
Unlucky that that censored guy got cheats, right?
Yeah, probably.
Patrzymy.
Yeah, private profile.
Ta, haksuje, <laughs> haksuje, widzowie.
Chance of risk uh, cheating forty-six percent, so it should be cheating.
Mamy cheatera u nich w drużynie. Eee. Rush me to window, guys.
Let's go.
Yes. Let's go Donut.
Take bomb.
He's smoking there.
Yeah, why you drop the bomb? T-spawn. Green, hello.
Do not.
Donut one. The
I to jest kurwa prawdziwy szef.
city.
<laughs> Two city.
Three, four, maybe, I don't know.
More. Temple. No kurwa mać, no jeden H P. Szkoda. Ogólnie ten typ haksuje, nie? Ten ziomek. Jak to już wam mówię, że ziomek jest odpalony. Macie jego profil, widzowie. Patrzcie jego aim. To jest jakiś szef. Jakiś kurwa zabójca.
Yeah, just check their blues profile. That guy is even better.
No, no i on haksuje ziomek, nie?
Okay, that blue guy cheating as well.
<laughs> Love this game.
Yeah, he's really bad.
No, to jest nowe konto.
Do not.
M four behind you.
Zgłoszenia nic nie dają, nic.
They're three eight, they're three eight, three eight, three eight.
Got the cheat window we go in. Maybe fall back, I don't know.
Szybka rotacja kolegi.
Of course.
A, oni w dwójkę grają. To jest też w ogóle hit. Ten, ten Zorec z kimś gra ogólnie. Tylko nie wiem z kim. Ale szkoda, no. Szkoda.
Yeah, let's just end fast. Let's just rush someone.
No, w każdej grze są cheaty, nie?
Push me everyone, come on.
Let's rush A, guys. Niestety w każdej grze są teraz haksy, kur... Bo ludzie to są uselessy i wiadomo, nie wszyscy, ale większość. I każdy musi sobie ego podnieść, kur... że wygra coś w gierkę czy w jakimkolwiek innym sporcie, nie?
Check close.
Oho. Aha, on już tu jest, super.
Donut. Two donut, two donut.
Close down.
Fajnie, że gościu krył cave'a, teraz nagle poszedł na A, nie? Nie no, teraz to niestety no, dożyliśmy czasów, gdzie ludzie po prostu no totalnie to w no. I se haksują. O. Za ścianą padłem. Fajnie. Jak grasz na swoim koncie, nie trafiłeś na cheaterów. Może po prostu nie potrafisz też rozpoznać cheatera, kur... że typ jest lepszy.
A V P last.
No typ na na W H, no. No W H to się nie da zbanować. Wak nie zbanuje W H. Niestety. Jebany kurwa spell p***ny. Nie ma takiego, nie ma takiego czegoś, jakieś kurwa faktory przecież w tej grze, kurwa.
Short.
Hello.
A V P short. Long. Two long and short.
Typ jest gówno, kurwa, nie? Typ dziesięć razy A W P próbuje trafić.
City last, city last.
No ale wiem, że to jest normalne, że w tej grze, że pada się za ścianą. Niestety, no nic z tym nie zrobili. Nie wiem dlaczego, stary, to bez różnicy. Typ ma nowe konto i gra jakoś z nami. Tak to jest możliwe. Typ ma sto siedemnaście meczy. Już to gówno daje, stary, to, to nie C S G O. C S G O jeszcze ten Trust Factor jakoś działał, tutaj nic nie działa.
Ramp pushing heaven.
Typ już przy bombie siedzi. He got bomb. O.
No shit.
No na niego niestety nie wygramy, bo to k***a obvious.
One more.
Typ tak w ogóle szybko strzela, że szok, jak typ wychodzi.
Cheater city.
Niestety, k***a, no jest jak jest, ale k***a, chyba będzie trzeba przerwać, niestety, bo znowu jest wysyp haksów i no i nie będziemy grali chyba premierów. Po raz kolejny, kurwa, miliony haksów na pier***u, na wyjściu. Obeszli, kurwa, nowy ten update waka.
Two mid.
Ich zestyp specjalnie zachowuje, kur... Jebany skur... Nie no, tego samego dnia nie obeszli, bo ja grałem, to na piętnaście meczy miałem jednego haksa tylko. To się dobrze grał. No niestety, pancio. Hmm, gdzie ten kurwa haks jest? I to jest prawdziwy szef. To. A, dobra, haks jest tam. <clears throat> Hej overall, dziękuję za czternasty miesiąc. Bardzo dziękuję, wariacie. Witam, witam. No, Battlefield za dwa tygodnie, no właśnie. Na to to ja czekam. Karolkiewicz, ja nigdy nie mówiłem, że S C haksy. Ale są internetowi, no.
Two B side.
Windows. Znaczy, no w single player grach też ludzie zaczynają haksować, nie? Wiesz, żeby ułatwić sobie gierkę.
Jebane k***a odpalone, no. Ale jest wysyp, jest wysyp. No nie można mówić, że nie. Jest wysyp k***a, tych k***onych z haksami. I to ostro. No ale no nic się, nic nie da rady zrobić. Zobaczcie, kurwa, naciskam taba, dwuklik się zrobił na klawiaturze za tysiąc złotych, nie? Czy to za jaja powinni powiesić, kurwa, tego Logitecha. Dla mnie to jest fenomen, że takie coś w ogóle może się wydarzyć, nie? Na takiej klawie. To na SteelSeries normalnie to kurwa działa. O, goście wyszli. Shelly, witam! Witam Shelly'ego i widzów jego. Elo, elo. Pozdrawiam. Bruno z sterami na premierach. No typy dwóch wyszło, to są dwóch.
No i w dół i wylądował.
Ja nie wiem, czemu oni wyszli, kurwa. A, żeby wkurwić jeszcze, dlatego sobie wyszli. Ja nie, ja, mnie to tak wkurwa w tych klawiaturach, że im droższa klawa, tym kurwa bardziej się odpierdala, nie? Ja wam powiem, że miałem klawiaturę taką Genesis za dwieście złotych, mechaniczną, dwieście trzydzieści chyba. Normalnie aluminiowa cała, mechaniczna i nigdy nie miałem żad-, nią żadnych problemów. Nigdy, kurwa, nie? Im droższa klawiatura, tym więcej się odpierdala. Ja wam mówię serio, nie? Nie, no Logitecha klawiatury ja nie mówiłem, że to syf, bo uważam, że nie było tragedii, naprawdę. Uważam, że naprawdę mieli dobre klawiatury, ale no odpierdala się no w tych droższych sprzętach. To jest kurwa fenomen, że takie coś się dzieje, nie? No Kyn, tak też jest. Ja pamiętam w tych superlightach ten scroll się pierdolił, ale później wprowadzili tą, tą opcję w, w sterownikach, że tam wtedy ten, ten scroll nie skacze, czy tam jakoś inaczej ten scroll działa, tak? Mniej czule, czy chuj wie. No tak, no najgorsze to jest, że kupujesz coś drogiego i, i kurwa to syf jest, nie? To najbardziej wkurza. Ja kupiłem tą kamerę D J I, tak? Osmo Pocket. Jak ktoś ma Androida, nie polecam, nie? Stary. To jest kamera do tego, do iPhone'ów.
One more mid. He go back. Do B weszli?
Yeah, he's not alone. Carefully.
Nie wiem, co jest kurwa grane.
Bomb. Cave.
Maybe do not want this.
Half H P.
Blue is F K.
Your soul blue is F K.
Where is he, sorry?
Ramp.
Eee, gate on y, banana.
I have.
Going heaven to take the bomb.
He going heaven. Ach, pierdolę, kurwa, no. Myślałem, że on też kurwa go zabije, no w plecy, jak na mnie się odwrócił. No niestety nie ma.
Ah, look, command.
Ja, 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 ja nie wiem, czemu oni wyszli w ogóle, nie? To mnie zastanawia. Ale nie mają opuszczenia. Czemu nie mają opuszczenia cały czas?
So why did they left, man?
I'm flashing mid. Chuja tam bany, jakby ban dostali, to by anulowało mecz.
Mid up.
Low H P on me two guys.
Ramp.
Low H P, two deagle hits.
Yeah, one hit.
Should be one H P.
I dobrze, że przegraliśmy to kurwa, nie? Już mi się tak kurwa chciało tego grać, nie?